Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do recenzji soundbaru od JBL. Jest to dokładnie model JBL Bar 2.1 Deep Bass Mark II. Serdecznie zapraszam. Jakiś czas temu na kanale testowałem, można powiedzieć, pierwszą generację tego soundbara, ponieważ miałem model Bar 2.1 Deep Bass, a tutaj mamy model taki sam z oznaczeniem Mark II. Jeśli chodzi o zestaw, może przyjrzyjmy się pudełkowi na sam początek. No to warto zauważyć, że mamy praktycznie taki kompletny zestaw, który pozwoli nam szybko zacząć po prostu użytkowanie tego sprzętu. Tak więc mamy zapakowany soundbar oraz bezprzewodowy subwoofer. Dodatkowo mamy pilot zdalnego sterowania, do którego dołączone są baterie. Mamy również elementy montażowe, abyśmy mogli sobie zawiesić nasz soundbar na ścianie. Oraz możemy tam znaleźć również kabel HDMI do połączenia po prostu do telewizora oraz dokumentację, w tym instrukcję obsługi. Tak więc może krótko powiedzmy sobie o jakości wykonania samego zestawu oraz to, jak on się prezentuje i co zawiera. Tak więc zaczynając może od listwy, no to tak ona się tutaj prezentuje, będziecie mogli to zauważyć na przebitkach. Jeśli chodzi o, można powiedzieć, następcę tamtego modelu, no to tutaj w wyraźnej zmianie uległa sama góra, tu gdzie mamy panel sterowania, mamy taki zaoblony element, na którym znajdujemy logo JBL oraz przyciski do sterowania soundbarem. Reszta jest bardzo podobna, w zasadzie identyczna. Dalej mamy tutaj za maskownicą wyświetlacz, który informuje nas o podstawowych czynnościach, takich jak wybór źródła, czy też po prostu parowanie poprzez sygnał Bluetooth. Jeśli chodzi o porty, no to mamy w dalszym ciągu wejście zasilania, złącze optyczne, dwa porty HDMI, z czego jeden jest to port obsługujący ARC. Dodatkowo mamy port USB, który jest oznaczony jako wyłącznie serwisowy. Pilot pozostał niezmienny, a jeśli chodzi o subwoofer, no to prezentuje się on również identycznie z tego, co zauważyłem. Mamy otwór bass reflex, na dole mamy sam nasz głośnik, który tutaj posiada 4 stopki, abyśmy mogli go sobie postawić i była wolna przestrzeń między głośnikiem a powierzchnią, na której stoi. No i dodatkowo mamy panel, w którym mamy wejście zasilania, zasilany jest on tutaj też standardową ósemką. No i mamy przycisk parowania, gdyby zestaw nie chciał się połączyć automatycznie, możemy użyć tego przycisku. Tak więc większość obudowy jednego jak i drugiego urządzenia jest wykonana solidnie. Soundbar tutaj zawiera sporo plastiku, ale również tutaj metalową maskownicę. Plastik jest wysokiej jakości, a jeśli chodzi o subwoofer, jest on wykonany z tego, co tak myślę w zasadzie, bo nie jest to nigdzie określone, z płyty MDF, czuć taki jakby stukot drewna, tak więc myślę, że jest to właśnie płyta MDF. No i dodatkowo ma on elementy metalowe, tak jak tutaj panel, który jest tutaj przykręcony z zasilaniem i tak dalej. No ale samo wykonanie zestawu jest, jak przystało na tego typu zestaw, poprawne i nieodbiegające od normy. Przechodząc płynnie do specyfikacji, to może zacznijmy sobie od wymiarów naszego sprzętu. No i jeśli chodzi o soundbar, ma on wymiary 965 na 56 na 85 mm, a jego waga jest to 2,14 kg. Jeśli chodzi o subwoofer, no to ma on wymiary 240 na 240 na 379 mm, a jego waga jest to 5,61 kg. Warto zaznaczyć, że masa opakowania brutto, czyli całego zestawu, wynosi ponad 10 kg. Jeśli chodzi o parametry techniczne, no to cała moc tutaj kompletnego zestawu jest to 300 W, z czego mamy tą moc rozdzieloną między soundbar jak i subwoofer. No i subwoofer pobiera moc 200 W, a soundbar dwa razy po 50 według specyfikacji. W soundbarze mamy 4 przetworniki typu Racetrack, dodatkowo mamy dwa głośniki jednocalowe, są to głośniki wysokotonowe. Jeśli chodzi o subwoofer, mamy tam 6,5 calowy głośnik niskotonowy. Dodatkowo warto zaznaczyć, że jeśli chodzi o wejścia i wyjścia, no to mamy wejście HDMI oraz wyjście HDMI z obsługą ARC. Wersja HDMI jest to 1.4. Pasmo przenoszenia jest to od 40 Hz do 20 kHz. No i mamy złącze USB, które w wersji globalnej przeznaczone jest tylko i wyłącznie na potrzeby serwisu, ale w wersji na USA możemy z niego odtwarzać po prostu dźwięk, czy to z pendrive'ów, czy też z innych urządzeń. Warto zaznaczyć, że mamy również tutaj Bluetooth w wersji 4.2. Służy on do odtwarzania dźwięku z różnych urządzeń typu smartfony, tablety, komputery czy telewizory. Dodatkowo możemy sobie sterować natężeniem dźwięku, jeśli chodzi o bas. Na pilocie mamy dedykowany ku temu przycisk. Możemy wybrać jeden z trzech poziomów: low, medium oraz high, czyli sterujemy sobie, jak bardzo duży ma być ten bas. Jeśli chodzi o moje odczucia z użytkowania tego właśnie sprzętu, powiem Wam, że rozwiązanie soundbar z przewodowym subwooferem jest naprawdę dobrym rozwiązaniem jako takie uzupełnienie naszego telewizora o naprawdę dobrej jakości dźwięk. Dodatkowo wszelakiego rodzaju seriale, filmy, czy też rozrywka na konsolach, no, dostaje nowego wymiaru tak naprawdę.
Zazwyczaj te głośniki w telewizorach są dość dobrej jakości, jednak nie mogą się one równać z takim właśnie zestawem. Mamy tutaj dzięki subwooferowi niskie tony, czego zazwyczaj brakuje w telewizorach. No a sam dźwięk tutaj dodatkowo wsparty technologią Dolby Digital, no naprawdę bardzo przyjemnie potęguje te wrażenia z użytkowania telewizora z takim właśnie zestawem. Dodatkowo moc, która myślę, że jest tutaj wystarczająca. Ja zazwyczaj używałem tego soundbaru w okolicach 10 do tych 15-18 poziomów regulacji głośności. Przy maksymalnej głośności myślę, że takim zestawem można spokojnie nagłośnić jakąś nawet domówkę, którą zechcemy sobie gdzieś tam zorganizować. Do salonu wielkości 25 m2 jest w zupełności wystarczający i myślę, że nic lepszego nie jest potrzebne. Ewentualnie możemy zakupić wyższy zestaw, który ma dodatkowo odłączane dwie kolumienki po bokach, no i możemy sobie po prostu je zawiesić gdzieś tam na ścianie i uzupełnić o taki naprawdę przestrzenny dźwięk, który kiedyś był realizowany przewodowo. Jeśli mamy dobrej klasy telewizor, a najlepiej gdy ma on jakiś ekran OLED, czy też po prostu 4K, które stało się już standardem, no wtedy naprawdę możemy poczuć się jak w kinie i myślę, że to jest dość fajny element, zrobić sobie po prostu takie kino domowe. W kwestii dźwięku, no tutaj ten dźwięk jest naprawdę moim zdaniem bardzo dobrej jakości. Dodatkowo mamy tutaj technologię JBL Pro Sound, która zapewnia nam tą dobrą jakość dźwięku. Możecie pomyśleć, że ja tutaj słodzę, ale już pierwszą generacją, którą testowałem, byłem zachwycony i myślałem o jej zakupie na użytek prywatny. W tej generacji po prostu jest jeszcze lepiej. Tam błędy, które gdzieś tam wynikały, a nie było ich wiele, praktycznie nie było tych błędów moim zdaniem, no zostały tutaj poprawione. Oczywiście ten zestaw nie może równać się z zestawami dużo droższymi, a ja też nie jestem audiofilem, żeby aż tak bardzo porównywać tego typu sprzęty. Jednak taka moja opinia jest bardzo pozytywna o tym zestawie, ponieważ dzięki subwooferowi, który jest bezprzewodowy, mamy to wrażenie takiej głębi dźwięku tego basu, a sam soundbar, który posiada głośniki średnio i wysokotonowe, daje radę tutaj w całym takim zakresie. Jeśli chodzi o bas, jest bardzo dobrze, jeśli chodzi o tony wysokie i tony średnie również. Jest to wszystko bardzo fajnie słyszalne głównie w filmach czy też serialach, bo tak najczęściej testowałem tego typu zestaw lub podczas słuchania muzyki poprzez Bluetooth. No jest to na pewno znacznie lepszy sprzęt niż po prostu zwykłe wbudowane głośniki w telewizor. Przechodząc do podsumowania, ja z tego zestawu jestem jak najbardziej zadowolony i mógłbym go polecić. A przechodząc do ceny, ta w oficjalnych sklepach JBL jest to 1700 zł bez złotówki.
W podobnych elektromarketach znalazłem już tą cenę niższą o 100 zł. No i w tej cenie jest to, myślę, standardowa opcja. Tak naprawdę nie wyróżnia się ona też przesadnie, ale też nie ustępuje innym konkurencyjnym modelom i mogę ją z czystym sumieniem polecić. Nie mam tutaj pełnego obrazu, ponieważ nie testowałem jeszcze przesadnie dużo soundbarów. Posiadałem kiedyś prywatnie model od Hitachi, ale to był zestaw bez takiego bezprzewodowego subwoofera, tak więc no nie mogliśmy tam mówić o tym pełnym dźwięku. Ta cena wygląda właśnie następująco, a jeśli chodzi o konkurencję, to tak poszukałem i myślę, że alternatywą dla tego soundbaru może być propozycja od marki Samsung. Jest to dokładnie model HW Q60, tylko tam mamy dźwięk o większej mocy delikatnie, ponieważ tam mamy 340 W, ale myślę, że nie będzie to robiło zbyt dużej różnicy. Oraz mamy tam dźwięk 3.1, tutaj mamy dźwięk 2.1. To już może być jakaś tam delikatna różnica. Ja ze swojej strony mogę ten sprzęt jak najbardziej polecić. Spełnił on moje oczekiwania i tak naprawdę no jest to dobra propozycja, warta polecenia oraz zakupu. Jeśli szukamy takiego sprzętu jak właśnie soundbar z bezprzewodowym subwooferem, no sprawdzi się on po prostu dobrze do naszego salonu, czy po prostu pomieszczenia, w którym będziemy chcieli używać tego typu sprzętu. Jest to po prostu propozycja w tej cenie, myślę, w miarę kompletna. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Myślę, że byłoby to już wszystko w tym materiale. Zachęcam do subskrypcji kanału, a jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.